Siemanko, witam wszystkich na kolejnej wyprawie. Niedzielne popołudnie. Piękna wiosenna pogoda. Zabieram się za szukanie, a was zapraszam do oglądania. Dziękuję wzajemnie, a ja idę w tamtą, na drugą stronę. Właśnie chciałem przejść tutaj. Dobra, tu coś jest. Tylko łuska pepesza. czterdziesty piąty rok. I następna. I również czterdziesty piąty. I tu jeszcze jedna trzecia będzie. Ale już chyba nie będę nawet wyciągał. Do następnego. Kawałek cynku. Nic specjalnego. Do następnego. Pierwsza łuska od Mausera dzisiaj. dziewiętnaście, dwadzieścia dwa i orzełek. Lecimy dalej. Tu by coś chciało być. Ale ślicznie. Elegancko pierwszy mój prusaczek z koroną. Ale elegancko, już widziałem, co jest z tyłu. Proszę bardzo, ile jeszcze nitki się zachowało. Ekstra fajn.
Ach, właśnie ta nitka mi odpadła. Bardzo ładny prusaczek urzędowy. Urzędowy, urzędniczy. W dobrym stanie, a tu jest kawałek nitki. Elegancko. Pierwsza krągłość dzisiaj. I kapsle. Guziczek bardzo ładny. Lecimy dalej. Do następnego. Co teraz? Gaciak chyba. Tylko kalesoniak. Lecimy dalej. Coś widziałem. Guzik kolejny. Tym razem większy. Także trzy guziki obok siebie. Pruski z koroną. Gaciak i jeden taki większy od koszuli. I prawdopodobnie też pruski. Do następnego. Piękna wiosenna pogoda, słońce jeszcze wysoko. A tu zapewne jakiś kapsel. Kawałek czegoś. Myślałem, że zawias, ale nie. Kolejny sygnał. Nie kapsel, moneta. Współczesna. pięć groszy, dwa tysiące drugi rok. Mam guziki. Współczesną monetę. pięć groszy. Parę łusek i milion kapsli. Ale pogoda dopisuje, jest pięknie. Do następnego. Zmienił się sygnał. To nie to. Co to by chciało być? Jakiś guzik mały. Czy ja dobrze widzę numer jedenaście? Czy jakiś inny?
Moment. Niestety zniszczony. Hm. Ciężko powiedzieć. Nie, dwunastka. Eee, ciężko dostrzec, ale musicie mi uwierzyć, że jest dwunastka na nim. Prusaczek. I wygięte ucho. Nic więcej nie widzę. Do następnego. Coś małego na pewno. Guzik czy moneta? Guzik. Kolejny gaciak. Lecimy dalej. cztery jeden, cztery dwa. Gdzie to jest? Sorry. Taki mamy klimat. Jest guzik. Chwila, niech to Pendolino przejedzie. Nie dotykam go. Dobra, pojechał Pendolino. Odwracamy go. Polski. W Z siedemnaście. dziewiętnaście dwadzieścia milimetrów. Czyżby to był on pośredni? Nie, groszek Wehrmachtu. A już myślałem, że W Z siedemnaście. No dobra, kolejny guzik tu na drodze. Kalesoniak, Prusak, Wehrmacht. Jest dobrze, lecimy dalej. Coś mi wypadło tutaj. O, zapewne współczesna moneta kolejna. Jakiś co to za orzeł. Tak jest, dziewięćdziesiąty ósmy rok. Ale co tu dwadzieścia groszy, takie zajechane. dziewięć osiem rocznik, pozdrawiam. I do następnego. cztery trzy cztery cztery. To by chciało być. Moneta. <clears throat> Dwa grosze albo grosik. Grosik. Do następnego.
siedem cztery, co tym razem? Mm-hmm, moneta, kapsel. Co to ani moneta, ani kapsel. Coś bardzo ciężkiego. Czy to był guzik? Nie mam pojęcia, muszę w domu to sprawdzić. Do następnego. I witam ponownie. Zbieram się powoli do domu. Niestety żadnego skarbu nie udało się znaleźć. Ale to nie jest najważniejsze. Zaraz wam pokażę guziki, które dzisiaj wypadły, nawet ładne. Szczególnie ten jeden. Korzystając z okazji, chciałbym wam kolejny raz podziękować, że wspieracie mój skromny kanał. Znów przybyło trochę subskrypcji. Także dziękuję tym, którzy są od początku, wszystkim nowym, jak i tym, którzy wspierają nie zawsze. Jeszcze raz wielkie dzięki. Zobaczcie, co tu znalazłem, nie przedłużam. Mamy trzy kalesoniaki, trzy monety współczesne i trzy guziki, jeden Wehrmacht, dwa pruskie. O, tu jak mi się uda zrobić, to jest na nim dwunastka pułkowy. Tego widzieliście. Gdzieś mam w pudełku jeszcze nitkę od niego. Jeden Wehrmacht. I to nie wiem, co to jest. <clears throat> Myślałem, że to guzik, ale nie widać żadnego ucha. Ani koszyczka, nic. Szału nie ma. Ale pochodzone pięknie w tej pogodzie.
Dziękuję za uwagę. Jak się podobało, komentujcie, lajkujcie. Do następnego.